Hej, jeśli subskrybujesz już ten kanał, to kliknij w dzwoneczek i zaznacz opcję Chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Dzięki temu nie ominiecie żaden film. No i przy okazji możesz też strzelić łapkę w górę. Miłego oglądania. Siemanko, z tej strony Czoklet i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na takim bardzo ciekawym trybie. Bardzo ciekawym trybie i zaraz wszystkiego się dowiecie. Poczekajmy tylko na graczy, jest na razie 6 graczy na 8. Jak będzie runda startowała, to się widzimy. Okej, dobra, siemanko, jesteśmy na mapce i no słuchajcie, no Bedwarsy, prawda? No spadają tutaj rzeczy i mamy tutaj upgrade'y, mamy item shop, prawda? Wszystko jest ok, tylko gdzie jest łóżko? No właśnie, zamiast łóżka mamy ciasto, słuchajcie, to jest podróbka, 1 do 1 podróbka Bedwarsów, naprawdę. Zaraz wam pokażę, jak bardzo jest wszystko ściągnięte. Zobaczcie na to. Jak na Hypixelu. I tak sobie teraz patrzę, że ktoś tam się... O, tam są diamenty, dobra, słuchajcie, to my sobie teraz w takim razie pójdziemy po diamenty. Zobaczymy, jak bardzo wszystko jest podobne. Kupmy sobie jakąś wełnę czy coś. Może nam na jakiś mieczyk starczy? Ile tu kosztuje mieczyk kamienny? 20 irona. Dobra, poczekajmy sekundkę na te 20 irona. Jeszcze 3. Jeszcze 2. No, jeszcze jeden. Dobra, mamy na mieczyk i lecimy po diamenty. Zobaczymy, jak to wygląda. Czy tu ktoś nas kopie? Nikt się nas nie kopie, czyli jest na razie stabilnie. Zobaczymy, jak bardzo ten tryb jest ściągnięty od Bedwarsów. Jak bardzo wszystkie rzeczy są podobne. No bo w sumie, no szczerze mówiąc, gdybym miał taki serwer i chciałbym, żeby na moim serwerze były Bedwarsy, no to w sumie nie ma co w nich zmieniać, ponieważ ten wygląd Bedwarsów, te tryby, to te wszystkie statystyki i tak dalej są tak dobrze wyważone, że się w te Bedwars tak dobrze gra. Dlatego ciężko by było cokolwiek zmienić, aby tej gry nie zepsuć. No ale z drugiej strony można by się postarać, żeby cokolwiek zmienić, cokolwiek było innego. Oprócz tego, że zamiast łóżka mamy ciasto, bo no to się akurat nie różni. Znaczy to się różni, tak, co ja mówię. Dobra, mamy 3 diamenty. Czy za 3 diamenty można... Co ja zrobiłem? Wrzuciłem sobie mieczyk. What? Tam nikogo nie ma, dobra. Zobaczmy, co za 3 diamenciki możemy kupić. Możemy kupić sobie... Nie możemy kupić Sharpness, możemy sobie kupić Feather Falling, to nam się przyda. I Protection, o, zaraz pójdziemy sobie po kolejne diamenciki. Z tego, co podejrzewam, tu gdzieś... Tak, tu są emeraldy na środku wyspy. Czyli powinno być całkiem spoczko.
Teraz tylko diamenty. Mamy 2 diamenty. Potrzebujemy 4. No to troszeczkę nam to zajmie. Ale to jest jakiś domek. Czy w tym domku jest coś? Nic? Kompletnie? Tylko dla ozdoby? Okej, okej, dobra. Myślę, że coś będzie. Tu możemy się na środek przekopać. Słuchajcie, to spróbujmy może na środeczek pójść, jeśli kogoś nie ma. Pyk, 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 pyk. I. Dobra, bierzemy sobie emeraldy. Jednego emeralda, tam są kolejne, ale niezbyt chcę się oddalać. Dobra, pójdźmy tutaj. Tu jest jakiś w ogóle domek, ciekawe czy w nim coś jest. Pewnie jakiś jeszcze jeden spawner emeraldów jest, ale wolę tam nie podchodzić, wiecie. Weźmy to i dwa emeraldy, czy za dwa emeraldy coś można kupić? Chyba niezbyt, ale dobra, wróćmy. Czy co, wróćmy, to będzie najlepszy pomysł. Tu jest jeszcze 20 sekund, więc jeszcze zabierzemy trochę diamentów i będziemy mieli na sharpness. A w międzyczasie jeszcze można jakąś zbrojkę kupimy, czy coś w tym rodzaju. Myślę, że już sporo nam spadło. Sporo nam spadło tutaj właśnie złota i tak dalej. Dobra. No to. Za 12 golda zbrojka, za 4 diaksy sharpness i za 2 emeraldy można, może... Wow! Czemu mi się tarcza otworzyła? Ile kosztuje 4, dobra, to nie, to nie. W takim razie na razie włożymy do skrzynki te emeraldy, nikt tam do mnie nie idzie. Nie. I przydałoby się, wiecie co, w jakiś sposób obudować chociaż odrobinkę nasze tutaj ciacho. W razie gdyby ktoś postanowił przyjść i nam je rozwalić. Zawsze, wiecie, jakakolwiek ochrona zawsze spoko. Tutaj hop, hop, hop. Jeszcze, no, tu nie dam, bo tu nie mam. Tu też nie dam, bo tu nie mam. Dobra, co robimy dalej, słuchajcie, co robimy dalej? Czy mamy na ironowy mieczyk? Ile kosztuje ironowy mieczyk? Ironowy 8 golda. Dobra, jeszcze 2 golda. Poczekamy. Poczekamy. Tylko musimy pilnować, czy nikt do nas nie idzie. Na szczęście jedyną drogą do nas jest tędy, więc powinno być w miarę ok. No, dalej. Czy ja potrzebowałem 6 czy 8? O! 8, dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Come on, come on, come on, come on. Dawać, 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 dawać. No nie, nie chcę tego. Nie chcę ironu. Chcę golda. Szybko, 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 szybko. Czy nikt nie idzie? Nie. No dawaj! O! Jest, dobra, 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 dobra. Pyk. Dobra.
Wszystko mamy. Tam mamy kolesia, który obudowuje swoje... No, co on tam swojego obudowuje? Ciasto, tak, chciałem powiedzieć łóżko, no przecież to nie jest łóżko. Nie zapominajmy, że to jest wredna podróbka. Emeraldy. Emeraldy to jest bardzo ważna sprawa w tym momencie, bo możemy sobie za nie kupić jakąś... Dobra, to my się cofnijmy, my się cofnijmy. Ja nie jestem osobą, która atakuje ludzi, ja jestem osobą, która się broni, więc... Aha, aha, koleżko, oho, ho, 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 koleżko. No dawaj, dawaj ziomek, dawaj, dawaj ziomek, no, no dawaj, swoje. O, to co ty się, kurczę, co ty robisz, ziomek? Ej, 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 spokojnie. Spokojnie, koleżko, jakim prawem ty mnie tutaj zabiłeś, co? Ziomek, czy ty masz jakąś kilaurę, czy coś? Czy ty masz jakąś kilaurę? What the fuck? Dobra, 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 dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Gość, nie wiem czemu zaczął awczyć. What? What? Co? Nie! Dlaczego? Ej, ziomek, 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 czemu mi to zrobiłeś? Czemu mi to zrobiłeś? <laughs> Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie. Tak i zbroja, nie mam na zbroję. Oh shit. Oh shit. No to jestem w dupie. Tak szczerze mówiąc. Jestem... <gasps> Nie! Nie! <laughs> Co to było? Co to było? Dlaczego ja to zrobiłem? <laughs> O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! Słuchajcie. To jest smutne. Czemu zawsze, zawsze takie najgorsze fejle popełniam? Takie najgorsze z najgorszych faili. O, byłem trzeci. Byłem trzeci. Jakbym przeżył, jakby oni się zaczęli atakować, miałem szansę przeżyć. Naprawdę. Nie, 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 ja już nie chcę. Ja już nie chcę mieć do czynienia nic z tym serwerem. Słuchajcie, to była podróbka. To była podróbka Bedwarsów. I jak widzieliście, było wszystko dokładnie jeden jeden skopiowane z Bedwarsów. Oprócz tego, że zamiast łóżek były ciastka. Więc no, tyle w temacie. <laughs> No nie. Jak? Nie, po prostu nie wiem. Wiecie co? Koniec. Nie mam zamiaru, nie chcę grać w Bedwarsy. PvP to nie jest moja broszka. I nie będzie więcej, słuchajcie, filmów z Bedwarsów, bo to jest po prostu, to jest masakra, to jest patologia. Co to ma być? Przynoszę normalnie wstyd wszystkim Minecrafterom na YouTubie. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Myślałem, że coś ciekawszego dzisiaj się wydarzy, ale no, jak widzicie, no, tak więc. <laughs> Słuchajcie, dzięki za oglądanie i jeszcze na koniec takie małe ogłoszenia parafialne. Otóż niedługo wystartuje nowa seria, o której dowiecie się więcej, jeśli wejdziecie na moją grupkę Sreberka Czokleta. Link do tej grupki macie w opisie. Zapraszam was też na Instagrama, Snapchata i tak dalej, i tak dalej. No. I chyba już wcześniej powiedziałem, że jeśli chcecie, żebym założył Musical.ly, to możecie napisać w komentarzu, że chcielibyście, żebym założył Musical.ly i też może coś by się ogarnęło. Tak więc dzięki za oglądanie jeszcze raz, do zobaczenia w kolejnym filmie i w sobotę live z Minecraft Sims. Cześć!
Opcję, chcę zaznacz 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 opcję, chcę.